Wielki zderzacz hadronów to największa maszyna na świecie tego typu, jest to akcelerator cząsteczek o długości dwudziestu siedmiu kilometrów, jest on położony na granicy Francji ze Szwajcarią. Zlecenie jego budowy powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, po raz pierwszy został użyty w dwa tysiące ósmym roku. Large Hadron Collider, w skrócie L H C, znajduje się na głębokości od pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu pięciu metrów pod ziemią. L H C kosztował około sześć miliardów franków szwajcarskich, co w złotówkach daje prawie trzydzieści miliardów złotych. Służy on do badań naukowych nad elementarnymi cząsteczkami wszechświata. Pieczę nad L H C stanowi cern, czyli Europejska Organizacja Badań Jądrowych. L H C udowodniło istnienie cząsteczki o nazwie bozonu Higgsa, za której przewidzenie sam autor, czyli Peter Higgs, dostał Nagrodę Nobla w dwa tysiące trzynastym roku. Aktualnie L H C po trzyletniej przerwie wraca do badań naukowych, tym razem naukowcy chcieliby poznać odpowiedź na zagadkową cząsteczkę ciemnej materii, która ma stanowić o wiele większą część wszechświata niż zwykła materia, jednak do dzisiaj nie wiemy o niej zbyt wiele. Po trzyletniej przerwie L H C jest znacznie bardziej zmodernizowany, przewiduje się, że po kolejnych trzech latach użytkowania L H C znowu będzie on miał przerwę. Same akceleratory cząsteczek istniały już lata temu nawet w Związku Radzieckim. Jednak jak dotąd żaden akcelerator nie był tak potężny jak L H C. W takim akceleratorze cząsteczki są przyspieszane do ogromnie dużych prędkości, a następnie zderzają się ze sobą, tworząc gigantyczną energię. Samo zderzenie obserwuje sześć oddzielnych detektorów, które potem dostarczają naukowcom niezbędnych informacji. Następcą L H C ma być F C C, czyli Future Circular Collider, ma mieć długość aż stu kilometrów, jego koszty mają wynosić dziewięć miliardów euro, prace nad nim mają trwać od piętnastu do dwudziestu lat, więc najwcześniej powstanie on koło dwa tysiące czterdziestego roku. Dziękuję za oglądanie, jeśli Ci się spodobało, nie zapomnij zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!